Witam wszystkich. Chciałam Was serdecznie przywitać w naszym domowym laboratorium. Wraz z moimi dwoma asystentami pokażemy Wam parę eksperymentów. Do pierwszego eksperymentu będziemy potrzebować naczynie, w którym jest dużo wody, dwie mniejsze szklaneczki, kawałki papieru. Proszę, szklaneczka. Proszę, wkładamy do środka papier. Ten eksperyment pokaże nam, że jeżeli zamoczymy szklankę w tej misce z wodą, że w środku ten papier nam się nie zmoczy. Proszę, próbujemy. Proszę. Tylko pamiętajcie, musicie przycisnąć, bo siła wyporowa jest taka, że szklaneczkę nam może wywrócić. I popatrzcie się, mamy... Co próbujemy? Popatrzcie się. Sucho. Papier jest w środku suchy.
Wow!
Chcecie jeszcze raz spróbować?
Suchy, suchy. Nie, może drugi.
No, próbujcie.
A, B.
No. Popatrzcie się, w środku jest sucho, jest rozejście się cieczy.
O, o.
Widzicie? Dobra, wyciągamy. W drugim eksperymencie pokażemy Wam, jak robić bańki na stole.
O.
Będziemy potrzebować słomki, wodę, cukier, płyn do mycia naczyń i łyżeczkę. Do pojemnika z wodą, do szklaneczki wlewamy, wsypujemy cukier. Jędrusiu, będziemy musieli to wymieszać wszystko. Następnie dajemy dwie łyżeczki płynu do mycia naczyń i to wszystko mieszamy. Tomek, proszę Cię, mieszasz.
Zamieszał.
Uzyskanego płynu rozlewamy trochę na stole. Rozmasowujemy i czekajcie, popatrzcie się, rurką.
Au.
Tam, gdzie jest pianka, nabijamy i dmuchamy.
O. Wow!
Tylko musimy delikatnie. Tomek, próbuj. Kto zrobi większą bańkę? Weź sobie namocz stół.
Okej. E.
Ulubionym zajęciem Jędrka jest rozbijanie baniek, więc...
Do trzeciego eksperymentu będziemy potrzebować talerzyk, wodę, świeczkę, zapałki. Przy tym eksperymencie y, ważne jest, żeby pomógł Wam ktoś dorosły, ponieważ będziemy zapalać zapałki. Tak więc, Tomek, zapalasz świeczkę. Do czwartego eksperymentu będziemy potrzebować białe kartki papieru, cytrynę i pałeczki do uszu. Tomek, proszę Cię. Maczamy pałeczek w cytrynie, żeby był mokry, i piszemy na kartce. I sok, gdy nam wyschnie, pod wpływem temperatury, możemy dać go na grzejnik, taką kartkę, albo do słońca. Pokaże nam, co napisaliśmy. Nasze prace są już gotowe. Na filmie mogą być one niewyraźne, ponieważ jest to sok z cytryny. Gdyby nie udało się Wam wyciągnąć tego napisu, który stworzyliście, lub rysunku, poproście osobę dorosłą, żeby przeprasowała Wam gorącym żelazkiem. U mnie jest to serduszko, choinka i miała być dziewczynka, a u Tomka jest napis jaki?
Lego.
Dziękujemy Wam za uwagę, za to, że oglądaliście nasze eksperymenty. Mamy nadzieję, że uda się Wam w domu je powtórzyć i do zobaczenia niebawem.